Dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie. Widzę, że się akurat Grid na moim kanale najbardziej przyjmuje, no bo widzę C S to, to akurat pięć lajków. Ale Grid to są przeważnie trzy. Tak już mi się pojawiły statystyki, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dziękuję wam w ogóle za czas oglądania mnie, bo widzę, że sto dwadzieścia dwie minuty to jest naprawdę dużo z czasu oglądania z tych moich paru filmów, które wstawiłem. Naprawdę seria widać z Grida się bardzo przyjmuje, bo jest dopiero pięć wyświetleń, już trzy lajki. Kiedy przy dwudziestu wyświetleniach samej misji jest tylko pięć lajków. Proszę was o komentowanie, co byście chcieli, żebym poprawił, a my teraz sobie pykniemy w Gridzika. Widzimy się za chwilę. No to widzimy się z powrotem. Teraz już w tym momencie w Gridzie. Będzie to wyścig, pojedynek jak widzę. Mierzę się z Kelim. To będzie tylko jeden odcinek. Tak. Znaczy w Grida to możemy sobie porozmawiać. W C S A to nie za bardzo, bo tam trzeba się niestety skupić. Słyszę, jak mój kolega obijał barierki. Niestety tym samochodem trzeba jechać jednak spokojnie, bo on szarpie na lewo i prawo. O właśnie. O, Kelly mnie wyprzedził. Widzieliście kaszmata? Ja tam retrospekcji nie używam, wolę sobie sam wyjechać. Karwa, ty rzuca. Wolałbym niestety swojego Mustanga tutaj mieć, bo tego Mercedesa strasznie nie lubię, a jeszcze nie mam dwudziestego pierwszego poziomu. Więc sobie nic innego kupić po prostu nie mogę. Miała być dyscyplina P dwa, ale niestety ją zablokowali, a w P dwa miał Mustanga.
A jeszcze to wygramy, ty. Wygraliśmy. Jak miło czasem zobaczyć, że jednak Hoitar czasem wygrywa w tego Grida, bo to często nie jest. Okej, a ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Proszę o lajka, komentarz i subskrypcję pod moim kanałem. Dziękuję i na razie.